W obrębie Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego działa kilka sekcji i jedna asocjacja. Statut Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego pozwala na stworzenie asocjacji, o ile jest odpowiednia liczba członków, a także spełnione dodatkowe warunki. Wszystkie te warunki zostały spełnione przez Asocjację Interwencji Sercowo-Naczyniowych. Liczymy w tej chwili ponad 850 członków kardiologów inwazyjnych. Asocjacja posiada własne kongresy, kongres w Krakowie oraz kongres w Warszawie. Posiada własne czasopismo, jakim są Postępy w kardiologii inwazyjnej, pismo posiadające swój impact factor oraz posiada także dodatkowo bardzo dobrą w tej chwili stronę internetową i od kilku tygodni rozsyłany regularnie do wszystkich członków newsletter. W ramach asocjacji jest zrzeszonych 850 kardiologów interwencyjnych. To jest bardzo duża grupa, największa w obrębie Polskiego Towarzystwa Kardiologicznego. Asocjacja współpracuje ściśle z jej odpowiednikiem w strukturach europejskich. Jest to Europejskie Stowarzyszenie Kardiologów Inwazyjnych, EABCI, które także jest rodzajem asocjacji w strukturach Europejskiego Towarzystwa Kardiologicznego. W ramach asocjacji działają sekcje, w tym sekcja naukowa, i sekcje te posiadają swoją małą autonomię, a ich celem jest jak największa aktywacja młodych osób, które związane są z kardiologią inwazyjną. Sekcja naukowa między innymi opracowuje badania, które proponujemy jako asocjacja do dalszej realizacji i nadzoruje ich wyniki. Współpraca z Europejskim Towarzystwem Kardiologicznym naszej asocjacji układa się bardzo dobrze. Coraz więcej członków asocjacji jest zarówno członkami asocjacji, jak i EABCI. W trakcie ostatnich wyborów do władz asocjacji dwóch z członków Asocjacji Polskiej zostało przewodniczącymi grup roboczych w Asocjacji Europejskiej, profesor Witkowski i profesor Dudek. Nasza asocjacja wprowadziła system certyfikacji kardiologów inwazyjnych w Polsce oraz system akredytacji pracowni kardiologii inwazyjnej w Polsce. Okazało się, że jest to jeden z pierwszych tego typu systemów w Europie wśród kardiologów inwazyjnych i z naszych wzorów w tej chwili bardzo chętnie zaczynają korzystać także inne kraje europejskie. Poziom prezentowany przez Polskie Towarzystwo Kardiologiczne w dziedzinie kardiologii inwazyjnej jest bardzo wysoki. Absolutnie uważamy, że niczym nie ustępuje on zabiegom wykonywanym zarówno w Europie, jak i w świecie. Dowodem na to są zaproszenia kardiologów inwazyjnych z Polski do udziału jako przewodniczący sekcji, kierujący grupami zarówno w TCT, Amerykańskim spotkaniu kardiologów inwazyjnych, jak i w PCR Euro, w Europejskim Spotkaniu Kardiologów Inwazyjnych, a także transmisje z Polski na te spotkania, które świadczą o tym, że kardiolodzy w świecie, kardiolodzy inwazyjni postrzegają nasze ośrodki jako ośrodki absolutnie równorzędne i mogące szkolić kardiologów na całym świecie. Największym sukcesem kardiologii inwazyjnej w Polsce jest opracowanie systemu leczenia ostrego zespołu wieńcowego i zawału mięśnia sercowego. Dzięki wielu wysiłkom udało się stworzyć sieć pracowni kardiologii inwazyjnych, a także umożliwić dostęp wszystkim pacjentom bez względu na miejsce zamieszkania w krótkim czasie do dedykowanych do leczenia zawałów serca ośrodków kardiologii inwazyjnych. Te ośrodki dyżurują przez cały rok, na okrągło, wszystkie dni i umożliwiają dotarcie pacjenta do 2 godzin z objawami ostrego zespołu wieńcowego, a szczególnie z objawami zawału serca. W tej chwili poza leczeniem choroby wieńcowej kardiologia inwazyjna koncentruje się także na nowych zagadnieniach. Tymi zagadnieniami jest leczenie niewydolności serca, a kardiologia inwazyjna wkracza także w dziedziny leczenia wad zastawkowych i leczenia chorób strukturalnych serca. Myślę, że najbliższe lata to będą kolejne sukcesy kardiologii inwazyjnej na tym polu, bo już dzisiaj widać, że wyniki wstępne są bardzo zachęcające z dobrymi rezultatami. Jeżeli chodzi o same metody leczenia, to oprócz metod leczniczych rozwijają się także bardzo dobrze w obrębie kardiologii inwazyjnej metody obrazowania. Między innymi metody obrazowania wewnątrznaczyniowego, dokładnego analizowania naczyń za pomocą OCT, czyli bardzo precyzyjnych metod z dokładnością do dziesiętnych mikrona, które pozwalają na ocenianie struktur blaszek, pozwalają na ocenianie ich złożoności i także stopnia zastanów zapalnych. Myślę, że te metody połączone z nowymi wyzwaniami, jakie stoją w kardiologii inwazyjnej, przed kardiologią inwazyjną, to będzie dalszy kierunek naszego rozwoju.